Cześć, witam was drodzy widzowie i serdecznie pozdrawiam. Dzisiaj spotykamy się na płaczącym półwyspie, aby tutaj iść. Pamiętacie, te kwiatki mieliśmy do załatwienia. Ja wiem, że tam w oddali widać moje runy. Grawitacja mnie pokonała, niestety. Dlatego w tym odcinku spróbujemy sobie z tymi kwiatkami zatańczyć, zawalczyć. No traf go. Dobra. Tęczowy kamień. I te kwiatki, jak dobrze pamiętam, są tu. Też sobie zakupiłem do czarów, żebyśmy mogli korzystać z szybkiego leczenia. Jednak ja potrzebuję do tego 10. poziom wiary. Zastanawiam się, jaką technikę na nich użyć. Też w zasadzie byśmy mogli tu przejechać. Dobra, jedziemy, zostawimy ich sobie w spokoju. Dobra, w trakcie walki nie jest dostępna mapa. Chciałem sobie spojrzeć, gdzie my się tu wybieramy, na jakie tereny, czy tu w ogóle było warto się udać. Dobra, z pewnością mamy jakąś jaskinię. Czy tu na górę bym chciał? Tu bym mógł sobie odznaczyć już to. Co ja tam zaznaczyłem jeszcze? Dobra. Czy tu na górę? Chyba niekoniecznie. Spróbujemy zatem sobie zwiedzić tą jaskinię tutaj. I co to jest za jaskinia? Tunel Morne. Coś mam wrażenie, że my tu byliśmy już. Wybaczcie, jak będziemy go drugi raz eksplorować. No chyba niekoniecznie, skoro odkryliśmy tutaj utraconą łaskę. Nie wydaje mi się, żebyśmy tu byli.
Nie lubię, kurczę, chodzić po takich wysokościach tutaj. Wąskie przejście. Ale szkarłatnie wyglądają. Teraz którędy? Tam na górę w pierwszej kolejności. Kamień kowalski na pierwszym poziomie. Świetnie. Stąd przyszliśmy, stamtąd. Dobra, tu na dole jest ich pełno. Upiorków. Czyli co, może tutaj? Tu nie było nas. Tego możemy sobie zajść od tyłu, czemu by nie? Tu jeden spał. Skubany dobry. Przełamuje moje bloki jak tralala. Nie spodziewałem się tego szczerze. Złoty run na drugim poziomie z pewnością się przyda. Kamień kowalski na pierwszym poziomie.
Wybuchowy kamień i kamień kowalski na pierwszym poziomie. Dobra, stąd przyszliśmy, tak? Tak, tak. Tam możemy iść. A, tu jest ich więcej. Nie tak miało to wyglądać. I co, tak będziemy się od niego odbijać? Serio? Piguły krzepliwości. Kamień kowalski na pierwszym poziomie. Teraz co, tu w dół? Ale wydaje mi się, że ja kogoś tu słyszę. Tylko jeszcze nie wiem kogo, poza... Nie wiem, czy ich tu za dużo nie będzie. Jeszcze latający? Serio? Zaspamują mnie, no. Niewiele brakowało, ale tu chyba na butelki nie mamy co liczyć, żeby je odzyskać. Aż za nie mówiłem. Mocarni, tak się wydaje, tylko że co oni nam mogą, nie?
Ten jakimś gównem tu rzuca w nas. Świetnie. Ale ja słyszę, że to nie koniec naszej walki. Też niezbyt wiele run z nich wypada. Żylasty liść i kamień kowalski na pierwszym poziomie. Ja już szczerze nie pamiętam, jakiego poziomu my potrzebujemy, aby ulepszyć broń. Dobra. Teraz wait, wait, wait. Tam byliśmy. Czy to tu było? Dobra, tu mamy jeszcze kamień, tak. Wspaniale. To tu byliśmy, dobra. Tam musimy iść, stamtąd przyszliśmy. Okej, już wszystko jasne. A co to? Ponury kamień kowalski. Pierwszego poziomu. Czyli co? To mi wygląda na miejsce, gdzie niekoniecznie z taką ilością życia bym chciał się znaleźć. Wiecie co? Ja już się przygotowuję. To mi się zapowiada na walkę z bossem. Pięknie. Nie był on najmocniejszy, ale trzeba przyznać, wilki zrobiły tu swoją robotę. Kurde, zdecydowanie mogliśmy go pewnie pokonać bez wilków, tak mi się przynajmniej wydaje. Run też zbyt wiele za niego nie dało. Czyli co, możemy ruszyć do wyjścia, chociaż ja mam wrażenie, że w tej kopalni, w tym tunelu akurat nie zrobiliśmy wszystkiego, więc może sobie go oznaczę, że będziemy tu musieli wrócić zwyczajnie. A tym razem udajmy się do wyjścia. No, ten boss taki.
Jak będziemy chcieli wracać, przyźwijmy. Przyźwijmy, dokładnie, przyzwijmy, a nie. Dobra, i teraz mi się wydaje, że te tereny mamy wszystkie, chyba żebyśmy chcieli zawalczyć z tym, kurczę, jak on się nazywał? Obrońca drzewa? Czy jakoś tak? Ale to już najwyżej zrobimy, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku. A sobie odwiedzić. Ale możemy do kościoła Smoczej Komunii wrócić i zostawić serce smoka. Przecież pokonaliśmy go w poprzednim odcinku. Więc zobaczmy, co to nam da. Bo tak mi się mocno wydaje, że tutaj rytuał Smoczej Komunii. No to spróbujmy. I to tyle? A, on zjadł to serce. I w tym miejscu, drodzy widzowie, będziemy się żegnać. Cześć, do usłyszenia.